Czytanie z drugiej księgi Samuela. Wszystkie pokolenia izraelskie zeszły się u Dawida w Hebronie i oświadczyły mu: oto my jesteśmy kości Twoje ciało. Już dawno, gdy Saul był królem nad nami, Ty odbywałeś wyprawy na czele Izraela. I Pan rzekł do Ciebie: Ty będziesz pasł mój lud Izraela i Ty będziesz wodzem nad Izraelem. Cała starszyzna Izraela przybyła do króla do Hebronu i zawarł król Dawid przymierze z nimi wobec Pana w Hebronie. Namaścili więc Dawida na króla nad Izraelem. W chwili objęcia rządów Dawid miał lat trzydzieści, a rządził lat czterdzieści. Judą rządził w Hebronie lat siedem i sześć miesięcy, w Jerozolimie zaś całym Izraelem i Judą rządził lat trzydzieści trzy. Razem ze swoimi ludźmi król wyruszył do Jerozolimy przeciw Jebuzytom zamieszkującym tę krainę. Rzekli oni do Dawida: nie wejdziesz tutaj, lecz odepchną cię ślepi i kulawi. Oznaczało to, Dawid tu nie wejdzie. Dawid jednak zdobył twierdzę Syjon, to jest miasto Dawidowe. Dawid stawał się coraz potężniejszy, bo Pan, Bóg zastępów, był z nim. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Zachowam wiecznie łaskę dla Dawida.
Zachowam wiecznie łaskę dla Dawida.
Mówiąc kiedyś w widzeniu, do świętych Twoich rzekłeś: na głowę mocarza włożyłem koronę, wyniosłem wybrańca z ludu.
Zachowam wiecznie łaskę dla Dawida.
Znalazłem Dawida mojego sługę, namaściłem go moim świętym olejem, by ręka moja zawsze przy nim była i umacniało go moje ramię.
Zachowam wiecznie łaskę dla Dawida.
Za nim moja wierność i łaska, w moim imieniu Jego moc wywyższona. Jego władzę rozciągnę nad morzem, a Jego panowanie nad rzekami.
Zachowam wiecznie łaskę dla Dawida.
Alleluja.
Alleluja.
Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili o Jezusie: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy Jezus przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrzny jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza pierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, które by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, i Ciebie posądzili, Ciebie posądzili, że mocą Belzebuba i władcy złych duchów wyrzucasz złe duchy. I to ci, którzy powinni byli Ciebie pierwsi rozpoznać, bo uważali się, uważali się za bardzo mądrych. Słyszeliśmy, uczeni w piśmie. Tak. Na czym poległa ta uczoność? Mieli dużą wiedzę zapewne, ale zabrakło im jednego – wiary. Tak, i dzisiejsi ludzie też mają bardzo dużą wiedzę. Ciągle nowe informacje zdobywają przez te najnowocześniejsze środki przekazu. Dużą wiedzę, dużą wiedzę, ale czy mądrość jeszcze, czy mamy wiarę? Tak, kiedy się ma dużą wiedzę, to się może wydawać, że wszystko się może. Tak, a tymczasem przed Tobą trzeba być pokornym i wierzyć w Ciebie, a nie ufać li tylko sobie. No i przykładem takiej osoby to jest wspomniany w pierwszym czytaniu Dawid, który wyszedł na Goliata tylko z pom i śmiesznie wygląda w porównaniu z tym olbrzymem. Ale w co był bogaty? W wiarę, w zaufanie Bogu. Panie Jezu, i o to Cię prosimy, o to Cię prosimy, o taką wiarę. Wtedy, kiedy będzie nam się wydawać, że trudności wokół nas przewyższają nas, nie do pokonania, to żebyśmy wtedy tym bardziej Tobie ufali. I módlmy się za wszystkich ludzi, którzy przede wszystkim Ciebie, żeby poznali, pokochali, dla Ciebie żyli. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji tej mszy świętej za zmarłego Leona Widuch, we wspomnienie urodzin, o chwałę życia dla niego, a także dla jego rodziców Pawła i Anastazję Widuch oraz Felicję Józefa Mordziołek. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się za papieża Franciszka, za biskupów, kapłanów, aby gorąco kochając Jezusa, odważnie całemu światu głosili Jego Ewangelię. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zdrowie dla nas samych, dla naszych rodzin, o Twoje błogosławieństwo, Jezu, bardzo Cię prosimy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich naszych zmarłych z rodzin, ażeby mogli się, Panie Jezu, z Tobą cieszyć w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie i błogosławieństwo dla naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla młodzieży, o mądrość w podejmowaniu decyzji. Ciebie prosimy.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwo świętego Franciszka Salezego przez Chrystusa, Pana naszego.